Siemanko, witajcie. Kolejny Community Day przed nami. Od piętnastej do osiemnastej możemy dorwać Slakotha w wersji shiny. trzygodzinne okienko czasowe. E, Lurki działają tutaj trzy godziny. Ja wybieram się do Kielc. Po drodze zahaczymy o Olkusz z tego względu, że mamy event, który wciąż trwa i między innymi atrakcją tego eventu jest za przekręcenie nowym Pokestopem dziesięć razy punkty doświadczenia, dlatego zamierzam z tego skorzystać. Zatrzymiemy się w Olkuszu na jakieś śniadanko, no i przy okazji pokręcimy tamtejszymi Pokestopami. Później już jedziemy prosto do Kielc na spotkanie z Jakubem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. To właśnie on zaprosił mnie do Kielc, także mam nadzieję, że razem powykluwamy sobie jakieś jajka, porajdujemy może, e, połapiemy slakothy, porobimy sobie ewolucję, no i zobaczymy, jak w Kielcach obchodzą Community Day. Dlatego zapraszam Was do oglądania, zostawcie łapeczkę do góry. Ja wsiadam do samochodu, jadę po ekipę, no i widzimy już się w Olkuszu. No i już jesteśmy w Olkuszu, na rynku. E, jak widzicie, Pokestopy są tutaj przeze mnie niekręcone. Parę już przekręconych było z tego względu, że byłem już kiedyś w tym mieście, no ale brzydka pogoda była, w sumie grzmiało, uciekaliśmy stąd do domu. Dzisiaj jest super pogoda, także na spokojnie mogę dokończyć kręcenie Pokestopami. Trochę wieje, mam nadzieję, że na nagraniu tego nie będziecie słyszeć. No i na początek może odbierzemy sobie boksa za stemple za siedem dni Latias. W dodatku shiny, masakra. Zaczęło się tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa C P Latias Shiny. Pierwszy Pokémon Shiny przed Community Day. Także spoko opcja, spróbujemy go sobie złapać. Za chwilę oczywiście pokażę Wam, jak wygląda tutaj rynek. No i widziałem, że kluje się legenda za około chyba siedemnaście czy szesnaście minut. Także pójdziemy na tą legendę, zobaczymy, czy jacyś gracze rajdują w tym mieście i czy uda się zrobić takiego rajda. No ale Latias tutaj zaskoczył mnie. Nie robiłem żadnych rajdów ani na Latiosa, ani na Latiasa. Oczywiście, gdy mogły być w formie shiny, a tu z boksa taka niespodzianka, także ja już jestem zadowolony. Przed nami jeszcze Kielce, no i Slakothy shiny. Także całkiem spoko sprawa, super sprawa, bym powiedział. Mamy Latiasa, zobaczymy, czy się złapie. Ciągle wyskakuje, także może zrobimy tak. Złapię go sobie poza odcinkiem, wy sobie zobaczcie, jak wygląda tutaj rynek.
Także jesteśmy już po obiadku. No i słuchajcie, na tego rajda nie pójdziemy, kręcimy pokestopami wciąż. Chciałem pokazać wam jeszcze jedną rzecz. Oczywiście mamy Community Day box, także przyjrzyjmy się, trzydzieści, trzydzieści ultraboli, dwa super inkubatory, dwa zwykłe inkubatory, no jeden lur, myślę, że to się każdemu może przydać. Cztery razy skrócony dystans do jajek, w zupełności te inkubatory nam się tutaj przydają. Ja kupiłem wcześniej e, tego boksa, z tym, że było chyba dwanaście super inkubatorów, a tylko trzy inkubatory zwykłe, dlatego sobie te zwykłe inkubatory dzisiaj wykorzystamy. No ale wiadomo, po piętnastej do, dopiero można powrzucać te nasze jajka. Tutaj mam trzy dziesiątki, także na spokojnie je powrzucamy. No idę jeszcze troszkę się przejść, pokręcić pokestopami, a my już widzimy się w Kielcach. No i w końcu dojechaliśmy do Kielc. Aktualnie jestem na rynku w Kielcach. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ile pokestopów, ile gymów, parę legend, które będą się kluły, które już są wyklute, bo tam widzę jedną, ale zostało pięć minut. No ale zobaczcie sobie to, ile pokestopów, ile gymów jest właśnie w Kielcach. Za chwilę jednak udamy się do parku imienia księdza Stanisława Staszica. Z tego, co Jakub pisał, właśnie tam zbiera się ekipa na Community Day. Nie wiem, czy yy, obchodzą ten dzień tylko w parku, czy przechodzą właśnie przez rynek, przez te wszystkie gymy, które aktualnie widzicie tutaj gdzieś obok na ekranie. Także jestem ciekawy, jak tutaj w takim mieście, przy tylu pokestopach, przy tylu gymach obchodzi się właśnie Community Day. Ja idę generalnie przejść się tutaj jeszcze po tym mieście, zobaczyć, pooglądać, bo w sumie mam jeszcze półtorej godzinki do rozpoczęcia Community Day, a wy zatem zobaczcie sobie, jak wygląda tutaj rynek w Kielcach.
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have.
No i właśnie ruszył Community Day, jak widać pierwsze s-, Slakothy już są, ale najpierw powkładamy sobie na szybko parę jajek, między innymi te trzy dziesiątki w inkubatory, ale w zwykłe, no bo dwa i pół kilometra, nie jest to dużo, z tego co się dowiedziałem, ekipa przechodzi przez, e, rynek, mają jakąś trasę, także pójdziemy za nimi, zobaczymy, którędy chodzą tutaj w Kielcach. No i powkładamy na szybciora te dziesiątki, zobaczymy, co z tych dziesiątek nam powypada. Mamy jeszcze w sumie dwójki i jedną siódemkę, no to zrobimy tak, że siódemkę w ten darmowy inkubator, no a dwie dwójki jeszcze powkładamy te wszystkie, o, powkładane, czyli mamy do wyklucia generalnie trzy dziesiątki, siódemkę, no i dwójkę, zobaczymy jak pójdzie. No i sprawdźmy może pierwsze Slakothy, czy któryś nie będzie shiny. Oczywiście później je sobie połapię. Odpalę sobie jeszcze Incense, jak widzicie Lucky jak chodzi z tego względu, że za przekręcenie nowymi Pokestopami mamy dziesięć razy expa, także przy Lucky Eggu jest to razy dwa jeszcze. Nie shiny, nie shiny. No i w końcu mamy pierwszą sztukę, sześćset pięćdziesiąt dziewięć C P, shiny Slakoth. Kuba już ma chyba trzeciego, przed chwilą krzyczał, także Kuba ma trzy, u mnie niestety dopiero pierwszy, no ale w sumie do-, dopiero pół godziny Community Day, także całkiem spoko, że ta pierwsza sztuka jest. Także powinien, no i siedzi. Powinien się złapać, chciałem powiedzieć, no i się złapał. Także mamy oczywiście I V tych wszystkich Slakotów, posprawdzamy sobie później. Jest jeszcze jeden, ten już nie shiny. No i mamy drugą sztukę, osiemset sześćdziesiąt dwa, większe C P.
Kolejny?
Ultra Ball, no drugi. Z Pineapplem, nie z Pineapplem. Wysokie C P. Jeśli nie trafi się lepszy, no to zrobimy sobie ewolucję. Wszedł nice, także myślę, że na spokojnie się złapie. No i siedzi, także mamy dwie sztuki już. Jeśli lepszy się nie trafi, no to ten pójdzie do ewolucji. I mamy tutaj jeszcze jednego, sprawdźmy go może od razu. Ten już nie shiny. No i mamy trzy dziesiątki, zobaczymy co z nich poleci. Pierwsze trzy dziesiątki ze zwykłych inkubatorów trzeba przejść tylko dwa i pół kilometra, no i dratka słabo, Dratini mieliśmy Community Day, także bez sensu, jeszcze nie shiny, sześćset czterdzieści candy jeszcze do wykorzystania, także niepotrzebny Pokémon.
Nie shiny.
Lecimy z drugim jajkiem.
Larvitar. Chyba żeby była stuwa, to bym się ucieszył, chociaż dwie setki już w moim ekwipunku są, także niezbyt dobry trop jak dla mnie.
W moim tylko jedna.
No jeszcze jedna dziesiątka powinna się kluć. Albo już się wykluła.
Ja sobie sama złapię.
No i mamy nasze Slakothy, sprawdźmy może. No i jest shiny.
Co?
No i jest shiny.
Slakoth.
Slakoth dwieście dwadzieścia C P, no ale shiny.
Pada.
Chyba już szósta sztuka, jak dobrze liczę.
Jaka szósta?
Zaraz to zresztą sprawdzimy.
Czwarta.
Zaczyna padać, pogoda się psuje, ale i tak mamy szczęście, no bo generalnie pogoda nam sprzyjała jak do tej pory.
Na rajdy. Na rajdy idziemy.
No i zobaczmy, Slakoth, kolejny Slakoth shiny już siedzi. Sprawdźmy może od razu te dwa. Ten nie jest shiny.
Wy mi mówicie, że marnuję.
No i obok jeszcze jeden, też nie shiny.
Wy mówicie, że zmarnowałem boksa.
Dobra, lecimy dalej szukać Slakotów, wykluwać jajka. No i za niedługo powinna kluć się legenda, także jeszcze spróbujemy ją zbić. No jesteśmy już na rajdzie z Cresselią. dwadzieścia osób w lobby, tysiąc sześćset trzydzieści trzy. To jest sto procent I V.
Tak.
Ze mną Jakub, który mnie tu zaprosił do Kielc. Także myślimy, że może komuś uda się trafić tutaj wariant shiny.
Komuś na pewno, bo jest dwadzieścia osób.
Także zobaczymy.
Nawet więcej!
Ge-
czterdzieści, bo dwa lobby były.
Czyli generalnie jest tu około czterdziestu osób. Zobaczymy, jak ten rajd pójdzie. Wybrało same tyrki. No i dość szybko powinien zejść, nie? W sumie.
No, w sumie.
No i na spokojnie właśnie schodzi setka. tysiąc sześćset trzydzieści trzy.
T M K na
Dobra, sprawdzamy C P.
A, dziewięć.
jedenaście końcówka. Czyli, czyli moja najlepsza do tej pory.
tysiąc sześćset. Shiny Cresselia! Shiny! Shiny!
Ważne teraz.
No shiny!
Już dwie osoby mają shiny. Sprawdźmy u nas. Przewiniemy może te nagrody.
dwanaście Rare Candy było.
Nie, shiny.
trzydzieści trzy końcówka.
Sprawdzamy.
Zwykła.
Zwykła. tysiąc sześćset pięć.
Zwykła.
U ciebie też zwykła.
jedenaście u mnie.
No dobra, trudno, no ale
I jeszcze jedną trzeba zrobić.
złapiemy ją. tysiąc sześćset trzydzieści trzy. Złapiemy ją sobie i lecimy na kolejnego rajda. Generalnie tutaj chyba pięć wyskoczyło, nie?
Tak.
Także spróbujemy sobie jednego zrobić jeszcze.
Jeszcze jednego, może dwa. Więcej nie.
Może akurat komuś z nas trafi się shiny. Niestety teraz mniej, mieliśmy mniej szczęścia. Może z Pineapplem się uda ją połapać.
Ja mam shiny.
O, gratulacje.
Pokaż do mojej kamery, abyś mógł. O.
Kręci, kręci. Wyskakuje. W sumie tysiąc sześćset pięć, no to słaba.
Patrz na to.
Słaba. O, ma shiny.
Pokaż do mojej kamery. Siedzi u mnie.
No i wszedł nice. Siedzi ci. U mnie taka słaba i wyskakuje.
Tak. Idziemy dalej.
Dobra, to ponad, ponad tysiąc.
Dobra, wyskakuje. Jeszcze próbujemy raz.
Ja to sobie kamery nie składam, bo i tak tylko jednego robić.
Goldenka.
Nie złapę tego.
Zobaczymy, czy w końcu siądzie.
Eee,
W sumie nie jest to setka, także nie zależy mi na tej sztuce, no ale wiadomo, candy jakieś by się tam przydały.
Ja nie złapię.
Do tego jeszcze jedna goldenka. dziewięć boli zostało.
Nauczyłem się łapać.
Zobaczmy, czy się złapie. Kręci, kręci i wyskakuje kolejny raz. U ciebie siedzi?
Ile masz jeszcze boli?
Nie.
Jeszcze chwila. osiem. Jeszcze osiem. Próbujemy.
I teraz siedzi.
A, zaatakowała. Nie, zaatakowała. Nie wskoczyła.
Ale teraz już siedzi sto procent.
Dobra, próbujemy teraz. Patrz, drugi raz zaatakowała.
No, u mnie siedzi.
Dziwnie atakuje, nie?
Mm.
A.
A.
Teraz Grey.
Teraz sto procent, teraz to już jest.
Teraz Grey. Zobaczymy, czy teraz siądzie.
O, pisi. Mówiłem, wróżbita, wróżbita Maciej.
No i siedzi, no i śpie. Siedzi. Wróżbita Maciej. Dobra, lecimy na kolejnego rajda.
Możemy...
No i lecimy z drugim rajdem. Może tym razem uda się trafić shiny wersję tej legendy. Generalnie jest tutaj bardzo dużo ludzi, także chyba na trzy grupy biją.
Mi to nawet na shiny nie zależy, tylko żeby kolekcjonersko.
No i zobaczymy. Wybrało mi Pokemony losowe, także same tyrki.
Slakingi są dobre, bo przetrwają.
No i widzimy się już na samym łapaniu. Zobaczymy, czy będzie shiny. No i dwieście jedenaście sekund już właśnie schodzi.
Hydropa.
Zobaczymy, czy będzie shiny.
A jaka jest teta?
tysiąc sześćset trzydzieści trzy, to jest sto procent.
Masz Suicuna? Mogę ci dać Suicuna.
No i sprawdźmy teraz. Dobra, nagrody przewiniemy na szybko. trzynaście boli.
siedem, sześć.
Ajajajajaj.
Nie ma, zwykła. I tysiąc sześćset dwa, jeszcze gorsza od poprzednika.
Osiem boli. Nie, u mnie też zwykła.
Nie, z goldenką. Na szyb... Na szybciora spróbujemy ją sobie złapać.
Yeah, shiny! Ej, shiny mam. Shiny mam.
Ma shiny?
Co?
No to gratulacje.
Shiny. Ja pierwszy raz shiny i on teraz shiny, nie?
Dobra, próbujemy ją z goldenką na szybko złapać.
Ja tylko jestem, jestem przegrywem świata, ja jedynie nie mam shiny.
A shiny, a shiny lecą za pierwszym?
Ach.
Ona zawsze chyba za pierwszym. O, shiny.
Atakuje co chwilę. Co chwilę atakuje.
O, mam Cresselię naprawdę i to shiny.
Poczekamy, niech sobie przejedzie, zaatakuje.
No i git, tak może być. A ile miałeś, masz C P?
Dobra, jest atak. Rzucamy na najsie.
sześćset dwa? pięćset dziewięćdziesiąt osiem. No spokojnie, tak tylko kolor.
Po jakie...
Niestety ani shiny, ani setki.
Pa, gorszego shiny nie było.
Co?
Diglett, Diglett shiny.
Ja na tym event...
tysiąc sześćset dwa, jeszcze jedna goldenka.
Ja wtedy zbiłem...
Mamy dziewięć boli.
A znasz jakichś jeszcze youtuberów?
Wszedł nice.
Tak, Kusiego znając życie zna. Tylko Mikosa.
Patrz, na pineapple łapie.
Kręci, kręci, może teraz wejdzie. A, już myślałem, wyskakuje. Mamy jeszcze osiem boli do dyspozycji, także
U, u mnie trzy.
może bez podkręcenia na nice wejdzie.
A masz jakiegoś Ditto?
Dwa. A, wyskakuje. siedem boli. Jeszcze jedna goldenka.
Masz jakiegoś Ditto na dziko? Dwa Ditto na dziko? Ale na dziko.
Znowu nice.
Pięć jest tutaj. Ja już nie zbiję, ja to wiem.
No i siedzi, jest złapana.
Nie złapię tyle piesów.
Jest złapana, także dwie kreselie złapane.
Serio? A ty nie masz shiny. Nie masz?
Niestety na shiny się nie udało. No i mamy jeszcze tutaj te nasze slakothy, także sprawdzimy, może któryś z nich będzie shiny. Na chwilę obecną sześć złapanych.
A, ja- a na przykład, a ja to na przykład to widać, że y, ty coś robisz na telefonie?
Tak.
O, to fajnie.
Dobra, ostatni bo...
Ten nie shiny, ten nie shiny i ten też nie shiny.
A jakie masz shiny Pokemony?
No i została nam ostatnia rzecz w sumie do zrobienia, bo Community Day właśnie się skończył. Udało mi się złapać sześć sztuk e, Slakotów. Oczywiście shiny. E, chwila, zaraz je znajdę. No i ten osiemset sześćdziesiąt dwa w sumie wydaje mi się, że będzie całkiem spoko, jak go sobie zrobimy. Także lecimy z ewolucją. Oczywiście Slaking otrzyma tutaj nowy atak. Leci pierwsza forma. Idziemy w stronę samochodu z tego względu, że zaczęło wiać, pogoda się troszkę zepsuła, no ale przez cały Community Day było bardzo w porządku. Lecimy z kolejną ewolucją. Także na szybciora. sześć sztuk załapanych. Cresselię niestety nie udało się dorwać w wersji shiny, no ale mamy jeszcze parę dni, żeby właśnie tego Pokemona sobie złapać, także nie żałuję. No i mamy, mamy Slakinga oczywiście w wersji shiny trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa, całkiem spoko C P, myślę, że będzie całkiem ok. Zobaczcie, jak on wygląda. W sumie jest o wiele lepszy niż, niż ten zwykły. Oczywiście nowy atak Body Slam do Slakinga. Taki atak właśnie na Community Day był przypisany do tego Pokemona. Także Community Day już za nami. Dzięki wielkie jeszcze raz, Jakub, za zaproszenie. Dziękuję całej ekipie, z którą miałem przyjemność połapać sobie e, Slakothy, porobić rajdy. Dzięki chłopaki za kolejne subskrypcje na kanale. Zapraszam oczywiście na live z Pokemon Go, z Fortnite'a. Macie piękne miasto, pozdrawiam całe Kielce. Generalnie bardzo ładnie mi się tutaj grało, bardzo dużo ludzi gra tutaj w Pokemon Go. No i polecam to miasto, zresztą widzieliście sami, jak to wszystko tutaj wygląda. Ja się z wami żegnam. Zapraszam oczywiście do grupy na Facebooku Bonkol dwanaście Niantic Games. Link oczywiście pod filmem. Nowe osoby zapraszam też na live'y piątkowe od dwudziestej. Startujemy zawsze do dwudziestej drugiej. No i widzimy się w kolejnych filmach, no i na live'ach. Do zobaczenia, cześć.